Siema widzowie, witam was na kanale Autosanek i widzowie, jak może widzieliście na shortcie, to robimy znowu daily od piętnastego, od piętnastego stycznia, a widzowie, ten odcinek wlatuje drugiego grudnia i widzowie, życzę wam szczęśliwego nowego roku. No i nie wiem, co jeszcze powiedzieć. No i widzowie, teraz będzie kilka filmów z M P K Chojnic i przed piętnastym, no, przed piętnastym stycznia, widzowie, wleci tylko jeden odcinek, a tak to to będziemy nagrywać z M P K Chojnice i, i z innych różnych takich gier. No i widzowie, jeszcze raz wam życzę szczęśliwego nowego roku. No i niestety live'a dzisiaj, widzowie, nie będzie, bo po prostu nie wyrobiłbym się, bo w sumie mogę wam powiedzieć, bo teraz idę za niedługo na łyżwy i widzowie, nie udałoby mi się zrobić live'a, no więc nagrywam oto ten krótki odcinek yy, i widzowie, linię trzysta trzydzieści jeden usunęli i zamiast tego jest linia trzysta dwadzieścia jeden i nowa linia siedemset cztery i widzowie, ja dla was je teraz nagrywam, więc ja się z wami żegnam i bye.